Jeśli tego nie wysłuchasz, możesz właśnie przegapić moment, w którym twoje życie się wykoleja. I nie będzie już drugiej szansy, nie będzie wersji poprawionej, nie będzie nikogo, kto cię złapie, gdy za kilka lat wszystko się posypie. Bo jedno z najbardziej destrukcyjnych zdań, jakie facet może sobie wbić do głowy, brzmi: jakoś to będzie. Ta fraza to nie optymizm, to zaklęcie słabości, to pancerz tchórzostwa, którym przykrywasz własne lenistwo, brak działania i lęk przed tym, co niewygodne. Bo jak to naprawdę wygląda? Przychodzisz do domu po pracy, siadasz na kanapie z piwem albo przeglądasz telefon, scrollując bez celu. Mówisz sobie, że zasłużyłeś na odpoczynek, że od jutra ogarniesz dietę, że wrócisz za tydzień od, do treningu, że od poniedziałku przestaniesz się sabotować, ale ten poniedziałek nigdy nie nadchodzi. Tydzień mija, miesiąc, potem już nawet nie zauważasz, że minęły trzy lata, a ty dalej tkwisz w tej samej pozycji, z tym samym piwem w ręku, tą samą wymówką na ustach i tą samą myślą w głowie, że jakoś to będzie. Tylko że nie będzie, bo jakoś zawsze oznacza byle jak. Bo kiedy nie prowadzisz swojego życia, ono samo się toczy i najczęściej nie tam, gdzie chcesz i nie z taką prędkością, z jaką potrzebujesz. Ta bierność to nie przypadek, to wybór codzienny, nieświadomy, ale w pełni twój. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że ten spokojny głos w twojej głowie, ten, który cię usypia i mówi daj sobie spokój, przecież nie jest aż tak źle, to nie jest twój przyjaciel. To wewnętrzny sabotażysta, to ten głos, który będzie cię trzymał w bagnie jeszcze przez dekadę albo do śmierci. Bo zobacz prawdzie w oczy, to nie świat cię zatrzymał, to nie los ci nie sprzyja i to nie system cię przytłacza, to ty przez lata wmawiałeś sobie, że jakoś się ułoży, żeby nie musieć konfrontować się z tym, że sam nie robisz absolutnie nic i że nie masz żadnego planu. Więc zrób to dziś, zamiast znowu się oszukiwać, weź kartkę i wypisz wszystkie rzeczy, które odkładasz od miesięcy, a może nawet od lat. Nie analizuj, nie oceniaj i nie racjonalizuj, po prostu wyrzuć je z głowy na papier, a potem wybierz jedną, jedną cholernie prostą rzecz, która zalega ci na psychice jak kamień i zrób ją teraz. Bez planowania, bez przygotowań i bez tej pieprzonej kalkulacji, która przez lata paraliżowała ci każdą decyzję. Zrób to natychmiast, żeby poczuć, że jesteś jeszcze człowiekiem, a nie cieniem gościa, którym kiedyś chciałeś być. Bo prawda jest taka, że jeśli nie ruszysz się teraz, to nigdy nie ruszysz. Nie będzie lepszego momentu, mniej zmęczenia, więcej wolnego czasu i więcej motywacji. Będzie tylko coraz mniej życia i coraz więcej żalu, że nie zacząłeś wtedy, kiedy miałeś siły. Czas nie ma litości, ale ty możesz w końcu przestać mieć litość dla własnych kłamstw, dla tej iluzji, która trzyma cię za jaja i nie pozwala iść do przodu. Więc wybieraj dzisiaj, dalej będziesz się oszukiwać, czy w końcu przestaniesz pieprzyć i zaczniesz żyć jak wojownik. Zostaw komentarz i napisz, co ty o tym sądzisz.